Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w mojej rowerowni. W dzisiejszym odcinku zajmujemy się projektem roweru dirtowego do trzech tysięcy złotych. Mam nadzieję, że uda mi się zmieścić. Jest to pierwszy z dwóch odcinków, które powstają na temat tego roweru. Nagromadziłem już troszeczkę części i dzisiaj Wam je pokażę i złożymy tyle, ile damy radę złożyć. Za mną widzicie ramę, o której opowiem za moment, natomiast na początku opowiemy sobie o założeniach projektu. Założenia projektu są takie, że mamy do dyspozycji trzy tysiące złotych. W ramach tego buduję kompletną dirtówkę, na której da się latać, da się robić sztuczki. Ma być sprawnie, ma być bezpiecznie i ma być bez żadnego druciarstwa. Także jeżeli interesuje Ciebie, co złożę do trzech tysięcy złotych, to zapraszam do dalszego oglądania. Na sam początek zaczniemy sobie od ramy. Rama jest to Dartmoor dwa six Player w rozmiarze S. Jest to ta sama rama, którą mam w swoim rowerze. Jest to taki sam kolor, ten sam rozmiar, co mam w swoim rowerze, na którym śmigam na co dzień. Natomiast nie jest to ta sama rama. Mam na myśli to, że to są dwie różne ramy. Tą kupiłem od Orła, a w sumie zrobiliśmy taki mały deal, bo Orzeł dostał mojego starego Decade'a i tak dalej, i tak dalej. Tam troszeczkę więcej innych rzeczy było. Natomiast sama rama wyszła mnie sześćset sześćdziesiąt złotych i myślę, że jest to spoko cena. Ta rama nie jest nowa, ma jakieś tutaj delikatne obdrapania tutaj czy od łańcucha, ale nie jest nigdzie zdarta ani do gołego metalu, ani nie jest nigdzie pęknięta. Gwinty ma sprawne, więc myślę, że jest to całkiem spoko. Jakiś czas temu na Instagramie spytałem się was, czy macie może jakąś ramę do dirtówki i też proponowaliście mi dwa six Playera i w różnych pieniądzach. Najtańszego dwa six Playera, jakiego mi zaproponowaliście wtedy, był za pięćset pięćdziesiąt złotych, także jeszcze by można było coś z tej sumy urwać, natomiast był w dużo gorszym stanie. Tak średnio większość ofert oscylowało w okolicach siedemset, siedemset pięćdziesiąt, osiemset złotych. Następną rzeczą, którą kupiłem już bardzo dawno temu i gdzieś tutaj przeleżała w, czy to w jednej, czy to w drugiej rowerowni, będzie to amortyzator. Został mi jeszcze amortyzator S R Suntour Ion, skrócony na sto skoku z tłumikiem L O R i jego użyję do tego projektu. Kosztował mnie on pięćset złotych, natomiast zrobiłem specjalnie research, za ile możecie dostać taki amorek. Normalnie na O L X-ach nowsza wersja jest dostępna za około sześćset siedemset złotych. Ten tutaj jest w stanie jak nowym, ma tutaj powietrze, myślę, że będzie to naprawdę spoko do tego roweru. Lecimy dalej. Widzicie tutaj stery. Stery zdemontowałem z mojej poprzedniej dirtówki, ale specjalnie do podliczenia znalazłem takie stery. Najtańsza oferta, jaką znalazłem, była za siedemdziesiąt osiem złotych i czterdzieści cztery grosze. Jak już zaczęliśmy od przodu, to mamy kokpit. Kokpit kupiłem od Orła. Jest to mostek Dartmoor Fury z kierownicą Octane One Chemical. I za ten secik zapłaciłem sześćdziesiąt złotych. I jak się dobrze przyjrzycie, to widzicie, że tutaj ta kierownica ma jakieś tutaj ślady obrysowań, coś tutaj się działo, natomiast jest prosta, nie jest nic tutaj popękane, Myślę, że naprawdę spoko siądzie do tego projektu. Pierwsze części podliczone, więc zabieramy się za składanie. I zazwyczaj zaczynam od suportu. Dzisiaj zacznę od sterów. Klasycznie smar łożyskowy. Amortyzator, stery i kokpit zamocowane, więc lecimy dalej. Następnym podpunktem będzie hamulec. Ten hamulec z inną klamką miałem w mojej dirtówce przez ostatni, ostatnie pół roku jakoś. Jest to hamulec Shimano M T dwieście, tutaj z oryginalną klamką Shimano M T dwieście. Ja tutaj na co dzień śmigałem z klamką Z, ale gdybyśmy tutaj podliczyli klamkę Z, to niestety nie zmieścilibyśmy się w tym całym projekcie w trzech tysiącach złotych, dlatego leci tutaj e, oryginalne Shimano M T dwieście. Nówkę na Allegro dostaniecie w okolicach stówki. Ja znalazłem nówkę na O L X-ie za sześćdziesiąt dwa złote. Musiałem się upewnić, ale tak, jest to kwota sześćdziesiąt dwa złote. I dirtówka jest to taki specyficzny rodzaj roweru, który nie potrzebuje tak dobrych hamulców jak w zjazdówce, jak w rowerze freeride'owym, w rowerze enduro, ponieważ rzadko kiedy mamy okazję hamować. Hamulca używam na co dzień na dojazdy, do kontrowania jazdy na manualu i używam go jeszcze w momencie, kiedy robię tail whipa. Jeżeli sobie zblokujecie hamulec podczas robienia tail whipa, to, to łatwiej się obraca tym całym rowerem, dużo łatwiej to wygląda. No i hamulec gdzieś używam do dohamowania, jak na przykład trzeba pomiędzy hopami zahamować. Natomiast rzadko kiedy on jest w takim użyciu, że się grzeje z czerwoności, że brakuje tej siły hamowania. I dlatego tutaj też postanowiłem postawić na prosty hamulec Shimano M T dwieście i przy wyborze takiego prostego hamulca zwróćcie uwagę sobie na długość przewodu. Możecie natrafić na różne aukcje, na różnych sprzedawców i na różne długości tych przewodów. Jeżeli planujecie go wrzucić do dirtówki, to wybierzcie jak najdłuższy przewód. sto siedemdziesiąt do sto osiemdziesiąt centymetrów będzie na pewno w porządku. Bo wtedy będziecie sobie mogli zakręcić tutaj trzy bar spiny i będzie się wszystko zgadzać. A przy krótszym przewodzie będziecie go mieli mocno na styk, nie będziecie mogli robić bar spinów, x-upów i będzie dużo większe ryzyko, że sobie ten przewód uszkodzicie podczas jakiejś gleby, bo często tak jest, że rzucacie rowerem, kierownica się gdzieś tam w międzyczasie obraca i, no i łatwo jest uszkodzić przewód. Jeżeli macie ten przewód długi, to jest mniejsza szansa, że ten przewód zerwiecie. Rower nabiera kształtów, to teraz pora na siodełko i na sztycę. I to siodełko ze sztycą, prawdę mówiąc, nie wiem skąd mam. Wiem, że nie dałem za to na pewno więcej niż stówkę.
I też taką kwotę tutaj doliczam. To jest jakieś siodełko We The People i sztyca to jest Dartmoor Fusion L. Jeżeli chcielibyście kupować siodło w podobnych pieniądzach i nie martwić się o to, że a siodło jeszcze sztyca, to Dartmoor ma takie rozwiązanie jak Dartmoor Combo. Wtedy takie siodło kupicie za okolice dziewięćdziesiąt złotych i wtedy ono będzie razem ze sztycą. Nie jest to idealne rozwiązanie, ale jest to dosyć ekonomiczne rozwiązanie. I płynnym krokiem przechodzimy dalej. Na stole widzicie korby. Są to korby Shimano Deore M pięć tysięcy sto z supportem Shimano S M B B pięćdziesiąt dwa. I te korby miałem zamocowane w mojej drugiej dirtówce. Za te korby zapłaciłem trzy stówki już razem z supportem. Jeżeli planujesz zakup nowych części i chcesz zaoszczędzić sobie troszeczkę grosza, to zwróć uwagę na takie aukcje, w których sprzedawane są części w opakowaniach produkcyjnych. To znaczy się, ja do tych korb nie dostałem tutaj e, takiego super niebieskiego pudełka i wszystko nie było zapakowane tak super. Natomiast e, są to nowe korby, które zrobią robotę. Na gwinty anti-size, do środka smar łożyskowy, czyli klasyczek. Do tego roweru nie będę pakować crankstopera, więc mogę dać już teraz śmiało smar. A nie będę pakować crankstopera z prostego powodu. Nie każdy lubi na nim jeździć, a gdzieś ten rower potem trafi na sprzedaż, więc, więc głupio by było tłumaczyć się, dlaczego tak słabo chodzą korby. Ostatnimi częściami, które trafią do tego roweru w tym odcinku, będą to pedały, za które nie zapłaciłem nic, bo dostałem je gratis do mojego Pajka D J-a, natomiast to byłoby nie fair tutaj po prostu wpisać kwotę zero, bo ja za nie nic nie zapłaciłem. Dlatego znalazłem takie pedały na O L X-ie i cenę takich pedałów z O L X-a. Myślę, że to fair, bo bez sensu byłoby, żebym kupował te pedały z O L X-a, a potem nie miał z tymi pedałami co zrobić. Tak myślę, że jest spoko. I tak oto prezentuje się ten rower w dzisiejszym odcinku. I teraz małe podsumowanie tego, ile wydałem na rower, żeby był w tym stanie tak jak jest. Rama sześćset sześćdziesiąt złotych, stery siedemdziesiąt osiem czterdzieści cztery, amor pięć stówek, kiera mostek sześćdziesiąt, hamulec sześćdziesiąt dwa, suport z korbą trzy stówki, siodło stówkę ze sztycą, pedały sześćdziesiąt złotych. Mamy wydane tysiąc osiemset dwadzieścia złotych czterdzieści cztery groszy. Czyli myślę, że całkiem spoko. Do wydania zostało nam tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt sześć groszy. I to jest kwota, która musi wystarczyć na gripę, koło z przodu, Koło z tyłu i, i łańcuch. Także myślę, że nie jest źle. Na pewno najwięcej zabawy będzie z kołem z tyłu, dlatego nie zdążymy tego zrobić w dzisiejszym odcinku. No i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli Ci się podobało, to koniecznie zostaw łapę w górę i napisz coś miłego w komentarzu poniżej. Ta seria projektu do trzech tysięcy złotych ma na celu pokazanie to, w jaki sposób można złożyć rower, jakich części potrzebujecie i na co należy zwrócić uwagę. W drugim odcinku serii udostępnię Wam arkusz kalkulacyjny, na którym będziecie mogli sobie wyliczyć każdą złotówkę, czyli tak jak ja to tutaj mam w zeszycie, tak Wy to będziecie mieli w swoim Excelu i będziecie mogli po prostu sobie powpisywać. Aha, czyli jeżeli za ramę dam siedem stówek, a na przykład dam tańsze siodełko na przykład i tak dalej, i tak dalej, to czy będziecie mogli się zmieścić ze wszystkimi częściami? Od razu odpowiadam na komentarze, które się pewnie pojawią. A nie wliczyłeś kosztów smaru, a nie wliczyłeś kosztu tych trytytek, a nie wliczyłeś ceny tego klucza. No, no nie wliczyłem. Jeżeli używałbym do zaplecenia kół, które wejdą na przykład osiemset złotych centrownicy Parktula za trzy tysiące złotych, to to co, te koła nagle kosztują trzy tysiące osiemset złotych? No myślę, że nie popadałbym w taką paranoję, dlatego podliczam to tak, jak to podliczam. I mam nadzieję, że jest to jasny, klarowny sposób. Jeżeli dasz mi znać w komentarzu, że tak jest, to bardzo się ucieszę. No i to tyle. Widzimy się już wkrótce z fartem.